Dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na wyzwanie, pięciodniowe wyzwanie na rozluźnienie bioder, mięśni wokół bioder. Stańcie na macie, stańcie na szerokości bioder i będziemy wykonywać dziesięć razy kółeczka bioderek w jedną stronę, obszerne kółka, rozluźniamy biodra i dziesięć w drugą. Super, jeszcze. I jeszcze raz, dziesięć w jedną i dziesięć w drugą, czyli dwa razy po dziesięć okrążeń biodrami w obie strony. Następnie lewa noga idzie za prawą, łapiemy lewą rękę, rozciągamy bok ciała, patrzymy w górę i tak trzymacie sobie tak z pięć oddechów. Oddychamy do bocznej części żeber, czyli tutaj. Wracasz, druga noga, łapiemy, patrzysz w górę i wracamy. Ręce na biodra, stoimy na lewej nodze, prawa noga w górę i dziesięć okrążeń nogą na zewnątrz i dziesięć okrążeń nogą do środka. Następnie noga do góry, stopa zadarta, uginasz nogę, na którą stoisz, kładziesz kostkę na kolanie, ręce na wysokości uszu i schodzimy w dół. Rozciągamy biodra. Tak jest. I w górę. I druga noga. dziesięć na zewnątrz i dziesięć do środka. Super. Noga do góry, stopa zadarta, kładziemy na kolanie, ręce na wysokości uszu, jakbyś chciała usiąść. I teraz napinamy pośladek, noga schodzi jeszcze niżej, rozciągamy pośladek, ręce na wysokości uszu. I luz. Ręce w górę, wdech, z wydechem rolujemy plecy. Schodzisz w dół, łapiemy za łokcie, kołyszemy się w prawą, lewą stronę. Połóżcie ręce na macie, przechodzimy do pozycji psa. Tutaj plecy mają być proste i uginamy raz jedną nogę i raz drugą, mocno wypychając biodra na zewnątrz. I tak, tak robimy z dwadzieścia razy. dwadzieścia razy mocno na zewnątrz. Przechodzimy do psa, małymi krokami przechodzimy do przodu. Głowa w górę, wdech. Z wydechem głowa w dół, rolujemy plecy. Wychodzimy w górę, barki do tyłu. Unosimy lewą nogę I tą lewą nogę przenosimy do tyłu. I teraz pięta tylnej nogi jest skierowana do przodu, do środka. Prostuję przednią nogę. Ręce do boku, wysuwam barki do przodu, do pozycji trójkąta i łapię za kostkę. Albo za piszczel tyle, ile możesz i mocno pchasz biodro do, na zewnątrz. Patrzysz na rękę, która jest w górze. Tu się zatrzymujesz na pięć oddechów. I w drugą stronę obracasz się, wysuwasz barki i wypychasz biodra mocno na zewnątrz. Pięć oddechów. Tak jest, odwracamy się i wracasz. I ostatnie ćwiczenie. Przechodzimy lewą nogę w górę, noga do tyłu. I teraz stopa, obie stopy przechodzą na krawędź. Na krawędź, ręka w górę i biodro schodzi w dół. Opuszczasz biodro w dół. Super ćwiczenie na biodra. Ja jestem jakby w bocznej desce. I też zostajesz na pięć oddechów. No i tak samo druga noga. Hop. Noga do tyłu, prawa, prawa ręka na ziemi. I tutaj też schodzę na krawędź. Jestem jakby na desce. W desce. Hop. I biodra opuszczasz. Swobodnie opuszczasz, patrzysz na rękę, która jest w górze. Pięć oddechów. Wracasz, przechodzisz do klęku podpartego i wypychasz bioderka w jedną i w drugą stronę. Hop, hop. Rozluźniasz. I też dwadzieścia razy. I wszystkie te ćwiczenia wykonuj przez następne pięć dni na rozluźnienie mięśni wokół bioder i daj znać, jak Ci idzie. Zaczynamy od jutra.